Siema widzu, pewnie jak oglądasz ten film, znaczy jak oglądasz ten film, jak ja nagrałem ten film, to nagrałem go troszkę wcześniej się wrzucany, bo jest wrzucany, wiecie, dokładnie w piątek, a nagrywam go w czwartek o 14, jak widzicie, więc info coś tam może się lekko zmienić, ale nie wydaje mi się, że jakoś dużo, bo jak to rynek działa dosyć stabilnie, więc co, zanim zaczniemy, szybkim wstępem jeszcze tylko Pirate Swapix, strona do wymieniania swoich skinów, link do strony oczywiście w opisie, darmowe tutaj macie $5 wraz z moim kodem ELzard przy wymianie, więc bardzo spoko opcja. Do tego strona nie wlicza ceny naklejek i charmów, więc wyjmiecie tutaj naprawdę dużo przepięknych krawcioków i nie tylko. Polecam sobie serdecznie coś przysnajpić i sprzedać drożej na markecie Steam. Dodatkowo przy doładowaniu wraz z moim kodem dostajecie 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu $100 darmowe $35 i przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe $350. Zapraszam do filmu. I tak, dzisiaj będzie generalnie przegląd marketu, wielki przegląd, przejrzymy sobie, co się dzieje na rynku, zmiany i tak dalej. I dodatkowo kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze, Major, który będzie jakoś w czerwcu, 9 chyba czerwca, coś w tym stylu, czyli następny Major w cesie odbędzie się w Teksasie. I zobaczcie, taki to może mieć właśnie design takiej sali. No może być to naprawdę fajny Major i będzie to ciekawe po prostu. Będzie to fajnie, fajnie wyglądało, więc ciekawe w takim miejscu teraz będzie Major i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, aż się nie mogę doczekać, bo naprawdę może być to fajne do oglądania. Druga ciekawa jeszcze informacja przed przeglądem marketu. Patrzcie, jak sobie Keozik niszczy Simpla. Oczywiście z bugiem, ale patrzcie to. <laughs> I oczywiście gwiazda Keos. No tutaj ucisza hejterów, ucisza Simpla troszkę, można tak to powiedzieć. Ale dzisiaj co? Wielki przegląd rynku. Nie będziemy tu jakichś strasznie dużych analiz robić, po prostu sobie pogadamy o cenach, przeglądamy itemy stare, nowsze i tak dalej. Zobaczymy, czy jakieś są duże zmiany, czy nie. Zacznijmy może od Sztokholmu, bo to jest stary event, który ma przyszłościowy potencjał, który jest aktualnie śmiesznie tani i pewnie przez jakiś dłuższy czas będzie śmiesznie tani, bo obstawiam, że Texas też będzie bez tła. Znaczy, no nie, no jakby, to już nawet nie będę komentować. Valve chyba widzi, że sprzedaż jest mniejsza kapsuł i wszystkiego, więc obstawiam, że postarają się przy nowych naklejkach. Mam taką chociaż nadzieję, bo oni lubią pieniążek, a tutaj pieniążkiem śmierdzi. No jak możemy zobaczyć, to Sztokholm od w ogóle lipca, tego którego to jest lipca, zobaczcie, ile temu to jest, o Jezu, nie mam, jakąś wtyczkę muszę pobrać, żeby mi pokazywać daty, który to jest rok. Chyba od jakoś ponad 2 lat, zobaczcie, że tutaj leci cały czas Sztokholm w dół, w ogóle lekkie jakieś czasami wzrosty i w dół, i w dół. No, powiem tak, to na pewno wiemy, no wiecznie to w dół nie będzie spadać, tak? Kiedyś nastąpi, oj, przepraszam, kiedyś nastąpi ten dzień, w którym to już spadać nie będzie, więc no, czekamy na ten dzień. Jeżeli chodzi o Paryż, też szybko sobie tutaj zaglądając, to to samo. Paryż jest cały czas na tych samych dołkach, znaczy no po prostu jest tani, tak? Cały czas tani, czyli to, co ostatnio patrzyliśmy, zobaczcie. No tutaj można powiedzieć mała odbitka o te 2 grosze była i cały czas jest to samo praktycznie, bez żadnych wzrostów i tak jest na wszystkich drużynowych. No autografy są dużo, znaczy dużo droższe, no zobaczcie, po 60 parę groszy, 47 parę groszy, są drożsi mistrzowie i kandydaci, no ale to też nie dziwi, bo ilościowo, wiecie, zobaczcie, po pierwsze supply'owo na markecie to odstaje strasznie od tych tutaj kapsuł, a po drugie, tak jak wiemy, zawsze większość inwestycji idzie w te kapsuły i pewnie tak samo było w tym przypadku, że dużo, dużo, dużo większość poleciała w to, w to dużo mniejszość. Nie znaczy to zawsze, że autografy będą droższe, tylko no w tym wypadku tak to akurat zadziałało. Jeszcze sprawdźmy szybko Antwerp, jak się prezentuje, co tutaj w Antwerpie za nowości mamy i czy coś tutaj bez zmian. Ojeju, ej, ja Antwerpu nie sprawdzałem od jakiegoś czasu.
Że Antwerp tutaj jest aż tak tani był? Ej, naprawdę, nie zaglądałem, ale że kapsuły z Antwerpu, patrzcie to, kosztują po 80 groszy nawet sięgały. Ej, to aż jestem ciekawy, ile będzie kosztować Imperial z Antwerpu. Czekajcie, zaraz sprawdzimy. I Nice też sobie sprawdzę, bo aż jestem ciekaw. Pyk, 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 pyk. No tutaj trochę lepiej, ale też ta nizina straszna, no nie wiem, no nie można tutaj oczekiwać. Przypominam, że te legendy kosztowały jakieś półtorej roku temu za 10 zł można było je sprzedawać i mi się je udało to posprzedawać za 10 zł kilka, znaczy kilkanaście, kilka. To dużo się udało ich sprzedać, a patrzcie, tak samo od dłuższego czasu to wszystko leci w dół. Czekajcie, bo aż jestem ciekawy, jak się zachowało Imperial i Nice. Imperial oczywiście to jest antwerpowe, ale jestem... O Jezu, przepraszam. Imperial. Co ja robię? <laughs> Czekajcie, bo odpierdalam. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Antwerpowe, Imperial, Kopenhaga, Brytania, Szanghaj też. Antwerpowe, patrzcie, też spada cały czas. O Jezu, ile tu mam powystawianych tych Imperialów, jak sobie tutaj fajnie wahały. Zobaczcie to, to też jest na ciągłym spadku. Ja pierdzielę i to cały czas. No ja polecam. Polecam sobie snajpić jako taką inwestycję Imperial w strasznie niskich cenach. Za jakieś, nie wiem, 11 groszy, 10. Ja bym tutaj snajpił. Chociaż drużyna gra dobrze i raczej pewnie, ale no. Ceny są fajne. Poczekajcie, a 9Z? Tylko jeszcze muszę z ciekawości sprawdzić. A, zobaczcie to, ale to jest trochę, zobaczcie, to jest trochę abstrakcja. Kapsuła niby tu się słabo trzyma, ale jednak zobaczcie, naklejka długoterminowo. No, 9Z naprawdę, naprawdę nieźle się trzyma, no nie wygląda to źle. No ale 9Z też teraz, no, zbytnio nie dostaje się na turnieje, tak? Mieliśmy ich na Rio i tak dalej i tutaj dalej ich nie ma. Szybkie obczajka skrzynek, coś tu się zmieniło, czy dalej stabilnie w tych samych cenach? Stabilnie, o, Snakebite tyczkę spadł, o, nie, no raczej wszystko jest stabilnie, tutaj nie ma też co analizować, jeżeli chodzi o skrzynki. Dobra, szybkie przejście do Digla, bo też jest dosyć istotne. Obróbka termiczna, te same ceny, jeżeli chodzi o Factory New, niskie te same. Jeżeli, a czekajcie, ja sprawdzę lekkie zużycie, też wydaje się te same. Tak, to samo też się dzieje na tutaj Diglu. Tyle w sumie z najciekawszych takich rzeczy. Skrzynki tutaj, no kurczę, denerwuje mnie ten błąd marketu i w ogóle to wygląda, jakby tego nie mieli zmienić, że cały czas, wiecie, są te skiny, no fajnie jakby wrócili z tym starym marketem, że są tutaj najpopularniejsze te itemy, no bo jednak się fajnie tak przegląda i wszystko widać, co tu się na bieżąco dzieje, a tak to troszkę utrudnia. Ciekawe, kiedy to naprawią. A, i z moich, ostatnio mi się znowu skupowały jakieś rzeczy, tutaj wam pokażę, tutaj pod kontrakty, zobaczcie, coś się skupują i to tak, przywieszki, no to jakieś wini, co tutaj jeszcze było? Kolejna przywieszka, zobaczcie, 60 groszy. Bardzo fajnie te przywieszki skupują, a wiecie, one kosztują chyba złoty 20, złoty 30, więc zamówienia, no, cały czas fajnie sobie pracują i działają. Polecam tutaj grać jakby na zamówieniach. Więc to było tyle, życzę wam miłego dzionka, mam nadzieję, że przegląd się podobał i to strzelcie subika, oczywiście motywuje mnie to do pracy, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.